Każda aktywność naukowa poświęcona nowoczesnym metodom resocjalizacji jest niesłychanie ważna, szczególnie ważna w dzisiejszych czasach, gdzie za oknem możemy spotkać wiele różnych zjawisk dewiacyjnych czy patologicznych. Dlatego bardzo cieszy inicjatywa Uczelni Społeczno-Medycznej w Warszawie, inicjatywa pani doktor Beaty Mydłowskiej, rektora tej uczelni, dotycząca organizacji konferencji poświęconej wielowymiarowości egzystencji ludzkiej i nowoczesnym metodom resocjalizacji. Myślę, że zainteresowanie tą konferencją powinni przejawiać nie tylko naukowcy, teoretycy, ale przede wszystkim praktycy, praktycy resocjalizacji, tak aby resocjalizacja w Polsce nie kojarzyła się z karą, ze zniewoleniem, a przede wszystkim stała się otwarciem na środowisko społeczne i własny rozwój. Resocjalizacja to wspieranie rozwoju, a nie karanie i zniewolanie. Zapraszam więc na konferencję w dniu dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego maja w Warszawie nie tylko teoretyków, naukowców, ale przede wszystkim praktyków.